Hejka kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj zobaczcie, jestem pod Biedronką, bo jest tu mnóstwo nowych zabawek w sam raz na święta, więc chodźcie ze mną do środka. Tak jak Wam mówiłam, jesteśmy, słuchajcie, pod Biedronką. Jest tu mnóstwo fajowych rzeczy, widziałam w gazety, zaraz zobaczymy, czy znajdziemy je w środku. I patrzcie na to, zobaczcie, co jeszcze znalazłam w Biedronce. Olbrzymi pojazd lol Surprise. Jest to właściwie taki glamper, patrzcie, dwa w jednym. Zobaczcie, możemy go albo wykorzystać w ten sposób, albo otworzyć tak, po prostu wygląda mega. Jest olbrzymi, słuchajcie, jest też no super ciężki, nie ukrywam, ale myślę, że jego też trzeba otworzyć. Jest super. Zobaczcie, jaki on jest olbrzymi. Ma, słuchajcie, dwa piętra. Tu ma jakieś studio chyba. Tu chyba też w ogóle jakieś naklejeczki, jakaś pracownia, wszystko tu jest. A tu mamy w ogóle napisane, patrzcie, jest lalka w środku. Mamy podświetlany basen, zjeżdżalnię, piętrowe łóżka, no po prostu wszystko. O, nawet grill jest. I kabina DJ-a. To jest mega ekskluzywny glamper. No dobra, to kochani, jesteśmy już po zakupach w Biedronce i słuchajcie, kupiłyśmy ten olbrzymi glamper.
Aha! Tak, tak, ja kiwam, kiwam, kiwam. Glampera. Kosztował on 500 zł.
Słuchajcie, my się w ogóle nie spodziewałyśmy, że on tyle będzie kosztował.
Wow! Ogromny, duży!
No serio. Ale stwierdziłyśmy, że go przetestujemy i damy Wam znać, czy warto.
Tak. Trzeba zaryzykować. Czy warto go kupić?
No, bo nam się podoba, no ale zobaczymy, jak będzie, jak go otworzymy.
Tak.
Także kochani, każdy, kto ogląda odcinek, niech zostawia kciuka w górę.
Tak. Kciuki w górę.
Zostawiajcie może swoje ulubione emotki w komentarzach i zaczynamy.
Tak. Tak.
Otwieramy!
Otwieramy! Uwaga, otwieram.
No. Monia, niech wyjeżdża glamper!
I mamy karton!
No.
Słuchajcie. I uwaga, i mamy karton!
Serio?
No mówiłam, że mamy karton.
No nie, co to za ściema, Monia?
No już mamy glamper, no.
No, uwaga, hop!
Trzymaj. Uwaga.
Łorety!
Jaki wielki, zobaczcie!
Ale duży!
Jaki ogromniasty! Ale jaki ciężki!
Patrzcie, tu są też naklejki.
Juhu!
Co tu się dzieje?
Ja się cieszę! Dobra, to co, otwierajmy go! Dawaj nożyczki!
Dobra, ale patrz, to nie, to najpierw tak! Łorety, ale słuchajcie, to jest zapakowane mega.
Uuu. Pasek nawet dorobili do spodni, zobaczcie.
Bez przesady.
Taki.
Ale miętus taki fajny.
Przy co?
Dawaj, wyciągaj go.
No ja muszę uciąć nożyczkami.
Aha. Proszę.
Czemu mnie nożyczki?
Uwaga, hopsa.
A nie, jeszcze nie!
<laughs> Bo myślałam, że on tam sam wyjedzie.
Dobra. On nie wyjedzie sam. Dobra.
Dobra.
Ale patrzcie, nowości wiecie? Serio. Taki.
Wow. Tu są zasłony w oknach?
O.
A nie, to naklejka.
Karton. A są kartony jeszcze, zobacz. O.
Patrzcie, jaką ma fajną rejestrację. LOL OMG. Ale czad.
Ale jaka fajna kierownica.
To co? Zaglądamy do środka.
Otwieramy! Bagażnik, dawaj szybko.
Bagażnik? To otwieraj, Monia, dawaj.
No to, dobra, uwaga.
No i hop!
I trzymaj!
Oj, nie trzymam go.
Uuu, spójrzcie, ile mam tu saszetek.
Co? Ja cię kręcę, patrzcie! Zjeżdżalnia wodna!
Uuu, zjeżdżalnia, mamy
Wow. Monia, patrz! Tu są przyrządy do make-upu! Tu jest wszystko!
make-upy.
Ile niespodzianek, ale czad! Wyjmijmy to! Poczekaj, to się jeszcze... O, to się tu otwiera! Patrzcie, zaraz wam pokażemy, ale mega sprawa! Zobaczcie, ile przekąsek, ile wszystkiego! Tu w ogóle jeszcze jest niespodzianka, a to, co to jest? To się chyba tu otwiera.
To są stoliki.
Dobra, to zobaczcie. Otwierajmy niespodzianki.
Otwieramy.
Ich jest tu naprawdę dużo.
Dawaj.
Co ja tu mam?
Co tam mamy?
Uwaga.
Drabinę.
O, patrzcie, drabinka. Uuu, i to jest taki podstawek dla lalki na pewno, ale fajnie.
Na pewno tak. Teraz ja otwieram.
Dobra. Twoja kolej, Monia.
Moja. A ja mam...
Co masz? Lodówka to jest?
Lodówka! Zobaczcie, jaka fajniutka.
Ale czad.
Drzwi się otwierają. Otwierają!
Wow, to taka mini podróżna.
Kolejna.
To teraz ja tu też otwieram. To jest, słuchajcie, <gasps> telewizor, ale patrzcie, taki wiecie, 3D, nie?
Telewizor.
Że on się tu rusza. Patrzcie, one dotykają swoich policzków i ręce do góry. Policzki, ręce do góry. Jej!
Otwieramy kolejną saszetkę i uwaga, uwaga, co my tutaj mamy? <gasps> Spójrzcie, mamy krzesełko, takie fajne, kolorowe.
Do toaletki pewnie będzie pasować. A tu mamy, słuchajcie, tu jest chyba coś miękkiego.
Jak?
Uuu, naprawdę czuję, że to jest coś miękkie.
Zwierzak. Nie, pościel.
Myślisz? Rzeczywiście, to jest pościel! O jejku, jaka słodka, słodkie podusie.
Takie podusie mięciutkie.
I patrzcie, tu są takie chyba ręczniczki, a to wydaje mi się, że to jest po prostu kołderka. Uuu, słodziutko.
Otwieramy kolejną saszetkę. Uuu, mamy buteleczkę. Spójrzcie, jaka piękna.
Czadowa. I teraz uwaga, słuchajcie, następna niespodzianeczka to sukienka, ale bajerancka.
Ciuchki.
Słuchajcie, magicznie wygląda.
Okej, otwieramy i mamy buciki. Spójrzcie, jakie fajniutkie. Takie fajne czarne.
Następna część stroju.
Takie długaśne.
No, ekstra. Dobra, i zobaczmy tu, słuchajcie.
Teraz ty. 1 i 2.
Co tam masz?
Oho.
Lusterko.
Tu mamy, zobaczcie, o rety, tak, to są lusterka do pojazdu chyba. A to jest taki brelok. To jest pewnie do otwierania kampera, patrzcie, no z pomponikiem.
To pompon. Okej. Przedostatnia saszetka przed nami i mamy wieszaczki. Spójrz. <gasps> Takie malutkie i duże.
O, i jeszcze zobacz, czy te to są podkładki poddania, nie?
Ojejka. A, tak, tak, mamy.
I płyty jakieś, spójrz.
Mhm.
Dobra, to ja otwieram tą niespodziankę, a tu jest kokardka, na pewno dla laleczki. I ostatnia niespodzianka, czyli, słuchajcie, to będzie na pewno kto?
Otwieramy.
O, laleczka, jaka śliczna! O, rety!
Piękna. Jaką ma pajęczynę tam.
No, ona, słuchajcie, jest tak na sportowo ubrana, ale fajowo, jaką ma fryzurkę. Patrzcie, tu ma z tyłu tatuaż.
To Agatka co? Chodź, pora ją ubrać.
Rety. Dobra, to dawaj, Monia, ubieramy ją, słuchajcie.
Sukienkę, proszę. Jeszcze kokardę jej założymy.
Bardzo proszę, rękawki zakładamy. Oho. Oj, dobra, musi się tu zmieścić w tą sukieneczkę. Jeszcze ta rączka. Oho, i gotowa sukieneczka, zobaczcie, jest praktycznie ubrana.
Jeszcze opasko.
Oj, dobra, bo się zahaczyła tu o paluszek. Jest, dobra, założona, pięknie, ale ładnie wygląda. Buciki, Monia.
Jeszcze buciki, proszę, jeden bucik.
Dawaj buciki, dobrze.
Drugi bucik.
Z takimi ćwiekami ma trochę buciki.
I opaska jeszcze.
I opaska na głowę.
Do kompletu. I laleczka będzie ubrana.
Oho. Hopsa! Ślicznie. Dobra, to słuchajcie, wiemy, że tu jeszcze się co nieco kryje, tylko kochani, musimy to otworzyć, tą naszą niespodziankę.
Niespodzianka!
No, uwaga. Uwaga, wyciągamy ostatnią już niespodziankę. Monia, co to będzie, jak myślisz?
Zobacz, wielka niespodzianka skrywa się w środku.
Wow, olbrzymia! Otwieraj!
Dobra, to ja otwieram. Co tutaj będzie w środeczku? Uwaga. O, grill tutaj jest! Spójrzcie, możemy sobie zrobić kiełbaski.
Rany!
Taki wielki, otwórz go.
Rzeczywiście, pokaż, a co jest w środku? O, wszystko, słuchajcie, on jest już przygotowany do tego właśnie, żeby sobie przygotować jakieś pyszne jedzonko. Ale fajnie. No dobra, my tu trochę jedzonka mamy, to możemy wyłożyć na przykład kukurydzkę, patrzcie, no, szaszłyki, wszystko, mniam.
Szaszłyki można tutaj nałożyć.
Dobra, to słuchajcie, zacznijmy od góry w naszym kamperze. Tu musimy przyczepić, słuchajcie, drabinkę. Oho, o rany.
To łóżeczko dwupiętrowe jest.
No, ale słuchajcie, to trzeba tak porządnie wczepić, ja tu musiałam mega mocno to przypiąć. Na samą górę co dajemy, Monia?
Proszę bardzo, podusia.
Pościel, no jasne, poduszka, słuchajcie. Tu mamy takie mniejsze łóżeczka dla mniejszych gości, no wiadomo.
Proszę bardzo. A teraz dla większych gości.
A teraz dla większych gości, zobaczcie, to co, kładziemy tu na dole chyba, co?
Spójrz. Podusie, tak tutaj musisz położyć i teraz jeszcze kołderka.
No właśnie. Wow, czyli to jest dla laleczek lol omg, dla tych wielkich, one też tu się zmieszczą w kamperze.
Spójrzcie, tutaj mamy też specjalną scenę, gdzie dziewczyny mogą sobie poszaleć. Ja na razie tu, zobaczcie, umieszczę naszą laleczkę najnowszą, czyli tą taką w sumie ultra rzadką, którą macie tylko w zestawach.
Czyli się pobawi.
Zobaczcie, jaka śliczna i może ona sobie tutaj tańcować. Stojak jest oczywiście dla naszej większej laleczki. Patrzcie, jak może tańczyć. Woohoo! Superowo! Dobra, to słuchajcie! Tu możemy jeszcze co nieco otworzyć, no nie?
Pora na...
Pytanie tylko, czekajcie, gdzie tu jest ten przycisk?
Trzeba wysunąć to chyba, Agatka, wiesz?
Tu?
Bo ty chcesz co, otworzyć tą klapę różową?
No wiem, ale ja nie widzę tego. No.
Zobacz, uwaga i hopsa!
Tu mam! O, dobra. Słuchajcie, tak ją wysuwamy.
Mamy basen!
Patrzcie na to! Jest prawdziwy basen. Tu są w ogóle, zobaczcie, barierki. Możemy go tu sobie nawet podnieść.
Schodki nawet są.
Ale czad!
Schodki.
Patrzcie, prawdziwy basenik. Także super sprawa. Zobaczcie, zamykamy na razie nasz basenik. Najpierw pokażemy Wam, słuchajcie, wszystko inne, bo tu, uwaga, na przykład mamy jeszcze toaletę i mamy także taką jadalnię, prawda? No to co, do toalety na pewno musimy tutaj schować wszystkie kosmetyki, nie tylko. Tu mamy, zobaczcie, toaletę, ona jest tak zamykana, o, w ten sposób, prawda? Co tu jeszcze mamy, Monia?
Proszę bardzo, kosmetyczki. Tak.
Kosmetyki, gdzie one stoją?
Tam.
Przy toaletce, dobra.
Tutaj, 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 tak.
Tu mamy, słuchajcie, całą toaletkę, tu oczywiście się otwierają, oj, szufladki, słuchajcie, tu trzeba ostrożnie. <laughs> Patrzcie, tu jeszcze możemy zaczepić sobie wieszaki na ubranka, większe i mniejsze, zarówno dla laleczek z serii LOL. O. Czas teraz odwiedzić naszą jadalnię. Zobaczcie, mamy tutaj duży stół, 3 krzesełka, więc każdy tu może usiąść. Dobra, to teraz zobaczcie, ułożymy tu też talerzyki.
Talerzyki.
Jeden nawet mamy w kształcie pizzy.
Tak.
Patrzcie, jaki fajny. Dobra, no i są też talerzyki zapasowe, więc słuchajcie, ja sobie najwyżej położymy tutaj. W glamperze jest mnóstwo miejsca, więc kochani, na wszystko będzie czas i pora.
Jeszcze lodówka.
Lodówka, no to lodówkę tu umieścimy, dobra.
Tutaj umieścimy ją.
Okej, i mamy, patrzcie, nie widzieliście, też jest taka naklejka razem z naszą laleczką. Możemy ją na przykład, słuchajcie, postawić tutaj. A co tam? Spójrzcie, mamy tutaj jeszcze zjeżdżalnię specjalną taką, patrzcie, z bąbelkami i dziewczyny mogą z samej góry tu zjeżdżać.
A mogę puścić laleczkę LOL Surprise?
No dawaj, Monia, niech przetestuje zjeżdżalnię.
Dobra. Uwaga, czyli i puszczamy.
Start! Wow, wow, patrzcie, jak wpadła do basenu.
To jeszcze raz.
Dobra, dawaj jeszcze raz. I później zapraszamy ją na pysznego grilla. Uwaga, zobaczcie, są tu i pyszne przekąski dla naszej laleczki. Po zabawie będzie mogła co nieco przekąsić.
Dobra, to teraz, tak jest, możemy jeszcze przeciągnąć, słuchajcie.
Wyciągamy przód. Pomóc ci, Agatka?
O rany, no Monia, pomóż mi, patrzcie na to!
O, to już.
Co tu się stało? Patrzcie! W tej części auta mamy DJ-kę.
Ale fajnie. DJ-kę.
Wow, ale głośniki! Monia, zapodaj tu jakąś muzę szybko.
Już, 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 już zapodaję.
No, słuchajcie, patrzcie na to!
Uwaga, spójrzcie. 1 i 2.
Wow. No, a tu chyba coś jest jeszcze, co? Czy nie? Czy mi się wydaje? Ja, jest szufladka, tu możemy sobie trzymać jakieś nasze płyty czy coś.
Jest szufladka. Jeszcze to mikrofon tutaj włożymy.
Dobra, mikrofon tu schowaj. O, zamykamy. Dobra, nie zamkniemy z mikrofonem. Mikrofon musi zostać tu dla naszej gwiazdy, która przyjdzie wystąpić. To zobaczcie, naszą DJ-kę możemy też wyciągnąć.
O!
W tym odcinku myślę, że mieliście mnóstwo niespodzianek. Słuchajcie, pełno.
Tak, w wozie LOL Surprise był grill, słuchajcie.
Nawet my miałyśmy niespodzianki. To było absolutnie wszystko. Jeszcze Wam tylko powiemy, że tu jest jeszcze jedna niespodzianka.
Tak.
Otóż jak się nadusi, słuchajcie, tutaj na ten przycisk, to zaświecą się światła w naszym glamperze.
Światełka.
Także, zresztą nie tylko tu, bo światła się również palą w basenie. Także, kochani, mnóstwo tu jest ukrytych rzeczy.
Tak.
Także jeżeli zdecydujecie się na ten zestaw, to koniecznie sprawdźcie, czy wszystko już odkryliście. Jak Wam się odcinek podobał, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia.
Pamiętajcie o dzwoneczku. Pa, pa!
No, pa pa!